I kto poprowadzi wężyk? Tamten pan prowadzi wężyk. Jedziemy wężykiem.
Blanco con su sal le da sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón.
Że niedługo mi pokaże, jaką cudownie na gitarę. Cóż
Ay, ay, ay,
jest dzisiaj wart, co z tego
ay, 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 ay.
Dźwięku strun, pośpiewać źle, gdy piosenką leć wysoko w niebo strun. Niech wiatr
Sabor. Ay, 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 ay.
Bez dźwięku strun się nie spełnia czary, bez dźwięku strun przybywa ludziom lat.
Brawo dla naszego gitarzysty, pomoc w zespole. Brawo dla pana naszego gitarzysty, który nam pomaga grać. Wspaniale grać. Wężyk, wężyk, jedziemy wężykiem.
Lubiłem grać na swojej gitarze, jej pięknych strun zazdrościł dla mnie wiatr.
Tak, gitarze. I fotka, fotka, fotka.
Powiedział, że niedługo mi pokaże, jaką cudowna jestem dzisiaj wart. Co z tego, że zostawił groszy parę, a gdy trzeba
Ha, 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 twój stary pijany, ja pierdolę.
swojemu strun, pośpiewać źle, puste dłonie mam. Piosenką leć głęboko w niebo strun, niech wiatr przekorny mą gitarę tę. Co cygan bez tej gitary,
Bez dźwięku strun smutniejszy świat. Bez dźwięku strun się nie spełniają czary. Bez dźwięku strun przybywa ludziom lat.
Dziecko, niech da dziecko, dziecko,
Jest takie zdjęcie liczny cud, płynący falach wśród.
Kiedy fotograf zdjęcie zrobi, wszystko jak żywe oczy. Parę statkiem piękny rejs, statkiem na parę piękny rejs. Przy wtórze głos śpiewa gruszałka. Kąpielowy kioskiem wóz i na pokładzie głosem dziewczyny jak strunie śruba gra. Dziadek Bosman był na tym statku, tutaj wzbudzał wieczny strach.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Brawo.
Ptaki szybują, obłoki gonią, kwiaty na łąkach. Pięknie się stroi w dłoni. Oddam wszystko za ten blask na niebie. Oddam wszystko, by odnaleźć ciebie. Mały